Awarii uległo Renault Master z 2014 roku. Lawetę z silnikiem Iveco napędza diesel o pojemności 2,3 litra i mocy 163 koni mechanicznych.
Panowie, sprawa jest taka, że zależy mi na czasie. Chciałem was prosić, żebyście samochód uruchomili jak najszybciej, żebym mógł tylko obrócić do Sosnowca i z powrotem.
Tak. Czyli doraźnie naprawiamy i pan jedzie dalej, tak?
Doraźnie, tak.
Dobra. Cały intercooler, ta chłodnica powietrza nam wisi tutaj. Spiera się nawet na asfalcie. Długo pan jechał? Czy to kawałeczek się stało?
Wie pan co, tu zaraz przed zjazdem tutaj w lewo.
Wiesz co, może zdemontujmy ten intercooler całkiem, zobaczmy, jak on wygląda.
Intercooler, czyli chłodnica powietrza doładowującego, jest zamontowany pomiędzy turbosprężarką a cylindrami. To ostatni element układu dolotowego, przez który przepływa powietrze przed wpadnięciem do kolektora ssącego. Intercooler schładza powietrze sprężone przez turbinę, zwiększając moc silnika poprzez wzbogacenie kaloryczności spalanej mieszanki.
Ty tam wskakuj pod spód.
Czemu ja?
A dlaczego ja?
Ja to wygląda. Co ja tu widzę? Zipki, trytytki tak zwane.
Co widzisz? Ja tutaj widzę, że przewód spadł, bo go wyciągnęło.
No pewnie luźna opaska była.
Dobra, to daj mi go tu, założymy. Wepchnij go.
Ale luźna opaska strasznie była, więc ktoś to musiał grzebać wcześniej.
Czyli co, jakaś naprawa powypadkowa?
To są zaczepy pourywane po prostu i...
Wszystkie oryginalne zaczepy, które były, były połamane.
Aha, czyli ktoś to zrobił dorywczo i jeździł, jeździł dalej.
Dorywczo, tak.
No to ja mi się
Dokładnie tak.
O, widzi pan? O.
O, to jest pana trytytka.
Właśnie widzę. Czyli szef się o niczym nie pochwalił.
Podniesiesz mi ten intercooler? Chwycę tutaj, z tą stronę, bo widzę, że z drugiej strony też poszła trytytka. Ale troszeczkę go pan przewlókł tutaj po asfalcie, widzę ten intercooler. Ale myślę, że będzie ok.
Także samochód po przygodach. No, teraz się trzyma. Odpaść nie odpadnie, dobra.
Po zawieszeniu intercoolera Mirek wraz z kierowcą lawety odbywają jazdę testową.
A śmierdzi z niego. Jak ze świeczki.
Co tam?
Nie czujesz, jak śmierdzi?
Okazuje się, że auto nadal ma spory problem.
Samochód nie ma mocy.
Lewe powietrze?
Jakieś takie przedmuchy słyszałem.
A raczej przedmuch. No tylko tak, no teraz to już mamy całkiem co innego, no bo teraz nie ma mocy, no. To się ciężko będzie jechało, jeszcze będzie samochód na lawecie, tak? A mamy coś nieszczelnego i nie ma mocy, turbinę bardzo zmęczy, nie? No i dodatkowo tu jest DPF, może zatkać jeszcze DPF.
A w jakim odstępie czasu? To pojadę, zrobię 20-30 km, czy...
Nie no, do Sosnowca nie jest 20 km znowu, no nie, to więcej.
No. Ale mi się wydaje, że jak jest nieszczelność w dolocie, to on będzie podwyższał dawką paliwa, czyli będzie automatycznie kopcił, tak? No i zawali ten DPF, nie? Jak zawali DPF, to raczej zostaniecie tam, nie?